Przez dwa dni miasto Dębica testowało autobus elektryczny. W jeden dzień jeździł na linii numer siedem, a w drugi na linii numer trzy.
To nie jest pierwszy autobus, który testujemy. Ten autobus akurat jest z programu rządowego. On powstał właśnie na zlecenie rządu. No, jest prototyp, też go testujemy. Po pierwszym dniu widać, że zużycie energii jest no, troszkę mniejsze niż, niż w pozostałych producentach, więc to jest akurat plus. Natomiast no, zabiegaliśmy o to, żeby, żeby ten polski produkt do nas trafił, bo chcieliśmy też przetestować go.
Autobusy elektryczne napędzane energią elektryczną z akumulatorów są ciche i całkowicie bezemisyjne w miejscu użytkowania. Niski poziom emisji hałasu i drgań sprawia, że autobusy bateryjne są szczególnie pożądane w centrach miast.
Lokalnie on nie zatruwa, nie? Znaczy wiadomo, ale energia elektryczna jest produkowana, jeżeli to jest ze słońca, no to jest czysta, jeżeli z węgla, to jest mniej czysta. Natomiast jeżdżąc po ulicach nie wydziela żadnych substancji szkodliwych.
Autobus posiada klimatyzację, ładowarki do smartfonów i inne nowoczesne rozwiązania. Na razie wiele miast testuje takie autobusy, w innych są one już na stałe. W niedalekiej przyszłości będziemy jeździć tylko elektrycznymi.